Hello, hello. Dzisiaj mamy dziewiętnastego luty dwa tysiące dwudziestego piątego. Pogoda deszczowa. Zeszłam na chwilę tylko do Netto. Zrobiłam zakupy na kolację, na coś też do zjedzenia na obiad. I teraz właśnie y, oglądam wywiad z Justyną Steczkowską. Oglądam właśnie, pijąc sobie mój ulubiony kolab. Dzisiaj o smaku malinowo-brzoskwiniowym. I właśnie oglądam ten wywiad z panią Justyną Steczkowską. Jak y, usłyszałam tą piosenkę, to po prostu powala ten jej głos i w ogóle ona sama, ta energia, uroda, figura, po prostu perfekcyjnie. Piosenka, myślę, że pierwsze miejsce. W każdym razie jak ja usłyszałam to, to taką radość poczułam, że wreszcie na Eurowizji Polskę reprezentuje prawdziwa gwiazda, prawdziwa diwa. Poza tym jako człowiek to wspaniały człowiek, przede wszystkim niezwykle pracowity, zawsze grzeczna, nigdy jakiegoś takiego ordynarnego y, wysławiania się jak niektóre jej przeciwniczki, że po prostu każdego by poniżyły i zniszczyły. No po prostu wspaniały człowiek. I dla mnie to jest wielka radość, bo tutaj na Islandii Eurowizja to jest bardzo ważne wydarzenie. Bardzo, naprawdę. Wszyscy siedzą, oglądają, kibicują, znają wszystkie piosenki. Także jestem dobrej myśli i chciałabym, żeby zajęła pierwsze miejsce. No po prostu i też tak czuję, że to po prostu jest y, pierwsze miejsce, tak dla mnie. Także radość wielka. I myślę, że wszyscy trzymają za nią kciuki, nie tylko za granicami, ale też w Polsce. Talent, praca, no wszystko razem perfekt. Teraz chwilę nie pada, troszeczkę tak mży i zdecydowałam się sama iść na spacer. Nie wiem, mam zamiar iść do portu, nie wiem, czy dojdę. Coraz bardziej pada, ale to jest po prostu moje ulubione wejście do parku, mech, lawa. Nic, idę, no, idę dalej. Proszę, ile tego mchu. Pięknie. Tam taki bardziej zielony.